Zwariowany dwa tysiące dwudziesty właśnie minął. A w nim, pomimo sporych utrudnień, podróżniczo wydarzyło się całkiem sporo. Rok zaczęliśmy od kilkudniowego trekkingu w Beskidzie Sądeckim. Nie uwierzycie, ale to był mój pierwszy raz w górach. Pod osłoną zimy. Wiosną, po krótkim okresie zamknięcia w domu, odbiliśmy sobie na dwóch rowerowych wycieczkach. W majówkę spenetrowaliśmy szutry Suwalszczyzny, chwilę później przenieśliśmy się w Bory Tucholskie. W końcu nadszedł upragniony lipiec. Planowaliśmy czteromiesięczną tułaczkę po świecie od Gruzji po Wietnam. Do ostatniej chwili wierzyliśmy, że chociaż Gruzja nam się otworzy i lipa. Na użalanie się nie mieliśmy jednak czasu. Szybki research palcem po mapie i polecieliśmy na Sardynię. Zamiast plecaków wzięliśmy rowery. Południowe Włochy pomimo nieziemskich upałów przypadły nam do gustu. To samo możemy powiedzieć o Korsyce, wspaniałych szlakach nad jeziorem Garda i południowym Tyrolu. Na koniec austriackie Alpy. Tu również byliśmy pierwszy raz w życiu. I od razu zafundowaliśmy sobie wjazd na jedną z wyższych przełęczy. Cali i zdrowi wróciliśmy do domu, ale urlopu jeszcze trochę zostało. Postawiliśmy na Bułgarię. Zamiast wygrzewać się nad morzem, udaliśmy się w góry i jaskinie. Ten kraj to ma potencjał. Pod koniec września udało mi się zrealizować jeszcze jedną wyprawę rowerową do czeskiej i saksońskiej Szwajcarii. Kolejny raz przekonałem się, że wcale nie trzeba jechać daleko, by odnaleźć niesamowite krajobrazy. Nawet nie trzeba wyjeżdżać za granicę, o czym przekonaliśmy się z Kasią w październiku. Zrobiliśmy sobie szybki wypad w Świętokrzyskie i ponownie doceniliśmy naszą piękną Polskę. Bo przecież Polska jest piękna.
Filmy z miejsc, które odwiedziliśmy w tym roku, możecie znaleźć na naszym kanale. Zajrzyjcie w wolnej chwili, chętnie zostaniemy Waszą inspiracją.
No więc tak właśnie to było.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że wyjechaliśmy. Ja jestem wdzięczna bardzo Dawidowi, że e, tak naciskał na to, żeby wyjechać e, w tych czasach kwarantanny, w czasach koronawirusa, bo ja y, miałam dużo wątpliwości i byłam bardziej skłonna, żeby odłożyć ten wyjazd na przyszły rok. A teraz jest super fajnie, mamy fajne wspomnienia i w ogóle podczas wyjazdu o pandemii nie myśleliśmy.
No tak, co prawda yy, nie udało się pojechać do żadnego z tych krajów, yy, do którego planowaliśmy pojechać, czyli nie zaznaliśmy w zasadzie takiego wschodu, jako że wschodu. Yy, no ale Bułgaria też była bardzo ciekawa, mimo że
Zrekompensowała nam tą stratę.
tak, chyba przypominała nam bardziej Ukrainę niż chociażby Włochy czy Francję. Więc tak, na pewno w przyszłym roku będziemy chcieli z powrotem spróbować zrealizować naszą azjatycką marszrutę. Przynajmniej tak, przynajmniej do jednego czy dwóch krajów pojechać.
Przynajmniej w części.
Natomiast no niestety nie uda nam się już wziąć czterech miesięcy urlopu. No bo no, różnego rodzaju życiowe nasze tam prywatno-zawodowe plany <laughs> się trochę pozmieniały.
Ale warto próbować, bo wiele osób się nas tak pytało, że jak to możliwe, na tak długo wyjechać.
Po prostu zapytaliśmy w pracy.
Przede wszystkim mnie, przede wszystkim mnie w tramwajach warszawskich. Boże, dali ci urlop, przecież my nawet sobie nie możemy urlopu wybierać danego miesiąca, tak? Tylko czasami dostajemy urlop w lutym albo w styczniu, no i trzeba się cieszyć.
Ale ja też nie, też nie miałam łatwo, bo ja byłam podczas zmiany pracy i po prostu przyjmując się do pracy zapytałam, czy że z chęcią przyjdę, ale potrzebuję urlopu i wtedy jeszcze było, była opcja czteromiesięcznego urlopu. Skróciliśmy go o połowę, ale wciąż było to aktualne. Więc kto pyta, nie błądzi. <laughs>
No musimy przyznać, że na wyjeździe rowerowym zarówno w Sardynii, jak i w Austrii i we Włoszech brakowało nam takiego kontaktu z ludźmi, których znamy ze wschodu, czyli takiej otwartości, że tutaj na ulicy człowiek nas zagaduje i nie wiem, zaprasza do domu. Znaczy nie chodzi o to, żeby powiedzmy nadużywać jakiejś gościnności, ale taka po prostu, no tak człowiek czuje, że wszyscy są w pewnym <laughs> sensie twoimi przyjaciółmi, każdy patrzy z takim zaciekawieniem na nas, na rowerzystów czy na backpackerów, prawda? No nie było tego ani we Francji, ani we Włoszech, tam jednak
No nie było, ale za to były piękne widoki, a też uważam, że ten ból cierpienia, <laughs> który tam przeżyliśmy, musieliśmy przeżyć w samotności.
no trzeba przyznać, że sprawdziliśmy, sprawdziliśmy <laughs> swoją kondycję.
Zostać z tym.
Nie wiem, ja tam nie jestem jakiś mega statystyczny, ale no, zrobiliśmy najwięcej kilometrów, jeżeli chodzi tak o wyprawę rowerową, bo zrobiliśmy ich ponad dwa tysiące trzysta z tego co pamiętam.
A najtrudniejsze dni to były te, kiedy na przykład zrobiliśmy dwadzieścia kilometrów danego dnia, więc niby nie ma się czym pochwalić.
No dokładnie, bo w upale tylko pod górę jeden jeden i kręcimy, nie? No tak, w każdym razie nie wiemy, jak się nam ułoży wyjazd w przyszłym roku, nie wiemy kiedy i gdzie pojedziemy. Wiemy na pewno, że w czerwcu powiemy sobie tak, czy nie?
To się okaże. <laughs>
Nie ma pierścionka zaręczynowego, kurde, zdjęła, widzicie, na <laughs> okres kręcenia. Ale nie, no, jest w planie już zaklepane, zaklepany ślub pod koniec paź- Boże, pod koniec czerwca.
Kto wie, może i października.
Zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie, natomiast chcemy od razu pojechać w podróż poślubną i naszym liderem w tym momencie jest Kazachstan. Co się uda, zobaczymy. Jeżeli nie Kazachstan, to Armenia. Jeżeli nie Armenia, to jakiś inny kraj, który był na liście zeszłorocznej azjatyckiej marszruty. Też z tego względu stwierdziliśmy, że nie będziemy na razie przez jakiś czas reklamować naszego Patronite'a, bo po prostu nie wiemy, co wam możemy obiecać. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, gdzie wyjedziemy, co zrobimy. Na pewno gdzieś wyjedziemy, ale nie wiemy, czy to ze względu na obostrzenia będzie egzotyczny, daleki Kazachstan, czy bliska, znajoma Słowacja, czy Węgry.
Dobrze, trzymam.
Tak.
Silna jestem.
No to teraz odpowiedź na tytułowe pytanie, czyli ile zarabiamy na YouTubie. Dosyć często spotykamy się z pytaniami, opiniami, że na YouTubie nie wiadomo ile się zarabia, że tutaj, nie wiem, kręcimy film dwudziestominutowy, no to, że sto wyświetleń to już mamy powiedzmy, nie wiem, na jakąś dobrą kawę <laughs> w knajpie. Powiem tak, na chwilę obecną zarobki na YouTubie to jest taki miły dodatek <laughs> do naszych pensji na naszych etatach, no bo zarabiamy około stu złotych miesięcznie na wyświetleniach reklam, z czego sześćdziesiąt złotych wydajemy na <laughs> muzykę, żeby trzymała na jakiś poziom. Muzyka na YouTubie jest płatna. Dla...
Dobre i cztery dyszki.
No, dlatego trzeba, dlatego trzeba szukać źródeł niepłatnych albo wykupić sobie pakiet yy, na, na jakiejś stronce, stronce z taką sensowną muzyką. Natomiast, yy, no wiecie, tego się nie przelicza na pieniądze.
Tak, bo no, dla mnie, nawet jeśli jest mało wyświetleń, to jest to taka naprawdę super pamiątka dla nas, bo czasem usiąść do zdjęć jest ciężko, ten film, jak my się tam ruszamy, śmiejemy, jest takie, nie widzimy siebie na co dzień takich, na zdjęciach jesteśmy tam tacy płascy, a tu widzimy siebie takich w trzy D. <laughs> I to jest takie, no nie wiem, fajna pamiątka. Myślę, że, że wracamy sobie do tych filmów i, i, i oglądamy jako pamiątkę z podróży, a nie jako film, który... E, o, albo to jest też fajna opcja pokazać też rodzinie, co się działo na naszych wakacjach.
No tak, a ja osobiście um, czuję, że rozbudzam swoją kreatywność, której nie do końca mam w pracy. <laughs> Czuję, że po prostu, no wiecie, tutaj trzeba najpierw nagrać, potem trzeba przejrzeć tą całą surówkę, czyli ten materiał, który mamy nagrany, wybrać jakieś tam powiedzmy kluczowe momenty, żeby też was, widzów, nie zanudzić. Podłożyć pod to muzykę, zadbać o jakąś dramaturgię, narrację i tak dalej. I szczerze, jak miałbym przeliczyć na roboczą godzinę, ile zarabiam na tym YouTubie, to nie wiem, czy by mi wyszła złotówka na godzinę. <laughs>
Ale ja może jeszcze zamiast na zarobkach skupiałabym się na innej kwestii, kwestii komentarzy, e, które, nie wiem, no mi tak jest trochę przykro, jak one są e, jakieś takie nieprzychylne. Jest ich niedużo, bardzo dużo jest fajnych, ale mi jest przykro, nie, nie chodzi mi nawet o hejt, tylko o to, yy, że jak ktoś napisze, że coś jest beznadziejnie napisane, jeśli chodzi o bloga na przykład.
A zawsze się znajdą hejterzy.
I ja sobie myślę, ile Dawid spędza y, czasu, naprawdę, to jest jak drugi etat. Y, On siedzi, wypisuje sobie wszystko, sprawdza rzetelnie i napisać to tak ładnie i naprawdę, i to rozumie osoba dopiero kiedy to zobaczy.
Dobra, znowu wchodzimy w użalanie się nad sobą, to miał być pozytywny odcinek.
Nie, to jest pozytywne.
Pozytywne. To jest bardzo pozytywne.
Ja tutaj się czuję jako, wiesz... No.
Tylko że to, ja bym chciała, żeby to było, była taka świadomość, że to się nie dzieje tak i jest jakiś tam, jakieś wypociny, tylko to jest ciężka praca.
A ja pogodziłem się, że hejterzy byli, są i zawsze będą, natomiast każdemu z was dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdy miły komentarz i za każde wyświetlenie, bo naprawdę
Tego już. Ja myślę, że za to, że jesteśmy bardziej zaskoczeni e, tym, że jest tak dużo miłych i pozytywnych reakcji, niż tego, że się boimy tych nieprzychylnych.
ja się cieszę, że naprawdę w gąszczu YouTube'a, w gąszczu naprawdę miliona filmów yy, ktoś z was w tym momencie stwierdził, że kliknie właśnie ten i dowie się, co słychać u Kasi i Dawida. Dlatego dzięki.
Żal mi ciebie. To co czeka nas w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
Na pewno chcemy się dalej rozwijać, yy, poruszać nowe tematy. Także przygotujcie się od wiosny na konkretną serię poradnikową.
Na pewno będzie to coś nowego i zaskakującego na pewno y, dla nas. Myślę, że dla Was też, bo pokażemy się trochę w nowej roli.
Tak, poza tym z naszych podróży, hmm, chociażby z serii ukraińskiej, gdzie tam jeszcze zaczyn- to były nasze początki vlogowe, yy, tam pokazywaliśmy sporo życia ludzi, sporo takich miejsc poza szlakiem turystycznym, sporo sytuacji, jak coś gdzieś wygląda tak jakby od kuchni. Jest bardzo fajnie, poznajemy się. Chcemy iść dalej w kierunku reportażowym, chcemy rozmawiać z ludźmi. Ja za dwa tygodnie zaczynam pierwszą lekcję rosyjskiego. <laughs> Będę chodził prawie trzy miesiące na to, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. I myślę, że w Kazachstanie czy innej Armenii to nam pomoże też przełamać takie bariery międzyludzkie. No to kochanie, powiedz, co ci się w tym roku najbardziej podobało?
Wyjazdowo? <laughs>
No.
No to zdecydowanie Bułgaria. Było to dla mnie mega zaskoczenie, mega chciałabym tam wrócić. Bardzo mi się podobało przede wszystkim to, że zwiedziliśmy ją tak dosyć kompleksowo i przez to mam taką chęć, że każdy kraj chciałabym odkrywać kompleksowo, czyli widzieć takie różne, różne twarze danego kraju.
Jeszcze raz.
Lasek!
Nie, odejdź. Stajemy dosłownie co pięćdziesiąt metrów i robimy zdjęcie, bo nie możemy uwierzyć, że coś takiego istnieje. Mówiono nam przed wyjazdem, kurde, dwa tygodnie w Bułgarii, weźcie sobie pojedźcie jeszcze do Turcji, tutaj macie Rumunię obok, nie wiem, no.
Mm.
Ale nie, naprawdę dwa tygodnie w Bułgarii.
Dla mnie najbardziej niesamowite było to, że każdy dzień był totalnie inny. Bo nawet jak była ta Sardynia, to okej, było super piękne widoki, ale one były takie dosyć, to, to wszystko było takie dzień za dniem były dosyć podobne, było ciężko, było ładnie. A jednak Bułgaria to był sztos.
No cóż, będziemy kończyć. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję... Dobra.
Jeszcze jedno pytanie mam.
No to mów.
Koniec roku, a nic nie wspomniałeś o Ładzie?
No tak. Łada wita nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w warsztacie.
Trzymajcie za nią kciuki.
Jeżeli się wszystko uda, to za dwa miesiące będzie miała nowy silnik poskładany na wtrysku, już nie na gaśniku. No. <laughs> I miejmy nadzieję, że dowiezie nas jeszcze w niejedno miejsce. Może w maju uda się pojechać też na jakąś krótką, niezobowiązującą wycieczkę, pokazać Wam kawałek świata. Także no, oby się wszystko udało. I oby nam się udało odłożyć na ten remont do końca. <laughs> No, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Sardynii już za tydzień.